Witam serdecznie, z tej strony Chrome Midas. Robię taką krótką relację ze wschodu słońca, rok 2023. Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda. Jesteśmy na wschodzie słońca, zdjęcia się tutaj robią. Fajnie sobie stateczek płynie, mam nadzieję, że będą świeże rybki, fajne powietrze, świeże, rześkie. Ciężko było dzisiaj wstać, ale właśnie chciałem pokazać Wam, uchwycić ten moment wschodzącego słońca, bo szczerze mówiąc było strasznie zachmurzone przez większość czasu i dopiero teraz słoneczko się pokazało, więc fale tutaj atakują dosyć blisko mnie. Będę musiał tutaj uważać, żeby nie stracić sprzętu, bo to chwila nieuwagi jednak niestety można <laughs> stracić zawartość. Także słoneczko wychodzi, plaża jest w miarę pusta. No ładnie, trzeba przyznać, że ładnie. Pogoda w tym roku nie rozpieszcza, a trzeba przyznać, bo no niestety pada co chwilę, także ciężko zaplanować jakiś dłuższy spacer. Wczoraj byliśmy w porcie, porobiliśmy też trochę zdjęć flakonów, ale ogólnie staramy się troszeczkę na wakacjach jednak odpocząć od tematu, bo przez cały rok to wałkujemy, więc fajnie chociaż na wakacjach trochę zająć się innymi rzeczami. No i na wschodzik warto wstać, nie zostało nam dużo czasu tutaj na wybrzeżu. No i tak prawdę mówiąc, urlop chyli się ku końcowi. Ja tutaj jeszcze patrzę na parametry. No i ładnie, ładnie. Świeże rybki, mam nadzieję, że będą. Stateczki sobie tam płyną, mam nadzieję, że jest to widoczne. Tam dwa, tutaj kolejny. Pewnie dałoby się może trochę przyzumować. O. Także tak to wygląda, moi drodzy. Już teraz będzie robić się powoli cieplej. Mnie tutaj już podmywa powoli. Mam nadzieję, że wasz urlop jest udany, może nawet trochę bardziej. Nie wiem, co tutaj gadać, jestem trochę zaspany. <laughs> Jak wiecie, nie należę do rannych ptaszków. Cóż mogę powiedzieć? Warto zaliczyć wschód słońca na wyjeździe, bo niesamowite światło. Wziąłem zresztą jeszcze tutaj flakony Toma Forda ze sobą. Może coś tam uda się jeszcze cyknąć. Fale tutaj już podchodzą zdecydowanie za blisko, więc muszę się pilnować. Nie wiem, jak tam z audio, mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo źle. Także taka pamiątka krótka. Szum fal jest niezwykle kojący. Ta przestrzeń, to wszystko, co się tutaj dzieje.
Fajne miejsce. Wschód słońca dla introwertyka to jest coś wspaniałego. Niestety chmurek dużo, no tak szału nie ma. Byliśmy na lepszych wschodach, byliśmy na gorszych. No ale coś tam się, powiedzmy, udało sfotografować. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego i do usłyszenia. Cześć, cześć. Moi drodzy, jeszcze jeden krótki filmik. Widać, że słoneczko jest już zdecydowanie wyżej. Także wydaje się, że już po zabawie słońce przestaje być miękkie, staje się takie bardziej ostre. Mewy tutaj szukają pożywienia. Zmieniłem trochę miejscówkę, dlatego że no warto czasami się przemieścić, zobaczyć z innej perspektywy, pod innymi kątami to wszystko. Także tak to mniej więcej się prezentuje. Myślę, że całkiem nieźle. Zapowiada się ładny dzionek, czego i Wam życzę. Mam nadzieję, że będzie to dzień udany. No i że będziecie w stanie powiedzieć, że coś ciekawego Wam on przyniósł, bo zawsze fajnie przeżyć każdy dzień w ten sposób, żebyście mogli powiedzieć, że tak, jesteście zadowoleni z niego i udało Wam się dokonać czegoś fajnego. Aha. Także no widzicie, <laughs> niebezpieczeństwa czyhają na każdym kroku. Fajnie tutaj w ogóle woda podmyła. Pięknie też to wygląda, jak słońce odbija się w tym mokrym piasku, takim można powiedzieć nieskazitelnym. Naprawdę zawsze mnie to intrygowało, jak pięknie świat wygląda rano. No ale niestety trzeba wstać. Nie chce się, ale trzeba wstać. Samolot leci, przecina niebo. No i tak to wygląda. Tak to wygląda, moi kochani. Także myślę, że możemy zakończyć. Chciałem wam pokazać fragment tych wakacji, bo w ogóle w tym roku nie brałem żadnego sprzętu do nagrywania ze sobą. Jakoś tak bagaż był dosyć obszerny i stwierdziłem, że nie ma sensu nawet brać tych wszystkich kamer, obiektywów i tak dalej, więc postanowiłem zostać tylko z telefonem. Także taka krótka relacja z telefonu. Wszystkiego dobrego dla Was. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Pozdrowienia z Władysławowa.